Z pewnością słyszeliście wiadomości. Ale czy znacie historię, która kryje się za talidomidem? W latach 50. ubiegłego wieku na rynku pojawił się cudowny lek o nazwie talidomid. Sprzedawano go jako remedium na poranne nudności u kobiet w ciąży. Reklamy wychwalały go jako cudowny środek. Jednak wkrótce wyszła na jaw mroczna prawda. Kobiety w ciąży przyjmujące talidomid zaczęły rodzić dzieci z poważnymi deformacjami. Brakowało kończyn lub były one skrócone. Ta tragedia wstrząsnęła społecznością medyczną. Nagłówki gazet na całym świecie ogłaszały druzgocące wieści. Talidomid został szybko zakazany. Ta katastrofa doprowadziła do zaostrzenia przepisów dotyczących leków i protokołów testowania. Dziedzictwo talidomidu jest przejmującym przypomnieniem o znaczeniu bezpieczeństwa farmaceutycznego. Zmieniło medycynę na zawsze. Pamiętajmy, lekcje historii pomagają nam budować bezpieczniejszą przyszłość. Talidomid. Zakazany lek, który wstrząsnął medycyną.